Oto nowy iPhone trzynaście. Jego test już wkrótce na benchmark kropka p l. A tymczasem zobaczcie krótkie rozpakowywanie wersji czerwonej, która robi w praktyce świetne wrażenie. Jak się okazuje, jest to głęboko nasycona czerwień, a nie jakiś odcień różu, jak to bywało w niektórych poprzednich modelach. Zarówno kolor, jak i jakość wykonania robią bardzo dobre wrażenie. iPhone trzynaście w standardowej wersji to smartfon, na którym Apple chce zarobić najwięcej kasy. To właśnie on ma być najczęściej wybierany jako optymalna propozycja dla większości osób. Dlatego właśnie jego wybraliśmy do testu. Co nowego iPhone trzynaście oferuje w stosunku do iPhone'a dwanaście? Cóż, małych zmian jest sporo, ale dużych jest tylko kilka. Pierwszą z nich jest większa bateria, która ma zapewnić odczuwalną różnicę w długości pracy. Opiszemy to dokładniej w recenzji, ale pierwsze testy wyglądają obiecująco. iPhone trzynaście ma o prawie trzydzieści procent jaśniejszy wyświetlacz AMOLED oraz o dwadzieścia procent mniejszy notch u góry, w którym umieszczono oczywiście zaawansowany skaner twarzy i aparat. Tylne aparaty umieszczono po przekątnej, dlatego że wykorzystano większe sensory i lepszą stabilizację z technologią Sensor Shift. Trzeba było zwiększyć odstęp między nimi, żeby się zmieściły. Główny aparat ma największy sensor, jaki zastosowano dotychczas w iPhone'ie z dwoma aparatami z tyłu. W pełnej wersji na benchmark kropka p l umieścimy oryginalne zdjęcia dzienne i nocne. Szczególnie ciekawe mogą być te ostatnie, bo iPhone trzynaście ma znacznie ulepszony tryb nocny. Apple chwali się też trybem filmowym z automatycznym przełączaniem ostrości między twarzami, a także bardzo zaawansowanym A I w aparacie wraz z profilami kolorów. iPhone trzynaście ma najnowszy procesor Apple A piętnaście, którego rdzenie wywodzą się bezpośrednio od słynnego chipu M jeden, lecz zostały dodatkowo zmodernizowane i Apple dodało bardzo dobre, wydajne rdzenie ekonomiczne. Innymi słowy, nowy iPhone trzynaście więcej rzeczy jest w stanie zrobić płynnie, bez aktywowania rdzeni wydajnych, a jak wiadomo, przekłada się to na dłuższy czas pracy na baterii. Smartfon działa błyskawicznie, a brak odświeżania sto dwadzieścia herców w tym nie przeszkadza. Owszem, w modelu Pro obraz jest jeszcze płynniejszy, ale w zwykłym iPhone trzynaście sytuacja też wygląda świetnie. W zestawie niestety nie dostaniemy też ładowarki, jest tylko przewód U S B C Lightning, igła do szufladki SIM, naklejka i trochę papierków. Rzecz jasna, ciekawostek i ulepszeń jest znacznie więcej. Znajdziesz je wszystkie w recenzji iPhone trzynaście na benchmark kropka p l. Już niedługo. Zapraszamy!